Oj, frisbee to przygoda mojego życia. Zaczęło się bardzo dawno. Stałam z aparatem fotograficznym podczas fotografowania innych zawodników. No i któregoś dnia stwierdziłam, że ja też spróbuję, może mi się uda. No i tak powoli, powoli rzucało się i się startowało. W tej chwili nie wyobrażam sobie życia bez frisbee, bez psa i bez tego sportu.
Generalnie jeżeli pies już spróbuje dog frisbee, polubi, zdarza się, że niektórym nie przypada do gustu ten rodzaj aktywności, natomiast w większości przypadków jak najbardziej są to psy, które bardzo chętnie wracają do tego sportu i naprawdę kiedy widzą dysk, świat nie istnieje.
No przede wszystkim trzeba zacząć od zwykłego aportu, zwykłej zabawy. Dopiero potem przechodzimy na dyski. Jak już pies właśnie fajnie się bawi z właścicielem zabawkami, to możemy sobie zacząć na frisbee, zaczynać właśnie zabawę.
No. Dla mnie ten sport zrodził się dla chęci współpracy z psem, tak?
Może najdalsza od 15 sekund.
Bo pies to jest, owszem, członek mojej rodziny, ale on też lubi mieć zajęcie, też lubi, prawda, pobawić się, fajnie, aktywnie czas spędzić, a frisbee jest indywidualne, nie potrzebujemy do tego zbyt wielu, prawda, asortymentów, wystarczy nam kawałek podwórka, czas, frisbee, pogoda i chęć.
3, pierwsza. 3 i czas. I dziękujemy Ani i Rokiemu. Czas. No niestety. Wszystkich stref nie udało się zaliczyć, ale za te dwie i tak będą punkty.